Laudetur Jezus Chrystus. Usiądźcie, moi drodzy, wygodnie. Pani Agusia już włączy sobie kazanie na internecie, bo ona idzie na komputer i próbujemy, dzieci, pracować nad mszałem dalej. Każda modlitwa złożona dziennie, pół strony, przybliżam koniec. A ja idę w dalej rozważanie, by wam tylko przedstawić, co się w ostatnich kilku dekadach udało albo kilkudziesięciu masonerii osiągnąć, czyli czerwonemu smokowi, czarnej bestii w rozprawie z Kościołem. Bazuję na orędziach Matki Bożej, moi drodzy, orędzia do moich ukochanych, umiłowanych synów kapłanów, przekazywane włoskiemu kapłanowi, moi drodzy, Stefanowi Gobiemu, to już jest świętej pamięci. Matka Boża wyjaśniła zagadnienie trzech apokaliptycznych bestii i ich formę walki z Kościołem. Kazanie będzie trwało, dzieci, 15 minut. Za pośrednictwem 10 przykazań Pan przekazał słow swe prawo. To mamy w modlitwach, znamy to z nowenny. Mojżesz na górze, 10, nazywamy to 10 słów. Wszyscy jesteście po przygotowaniu technologicznym Pana Boga, czyli, moi drodzy, przyjęliście 10 przykazań Bożych, otrzymaliśmy interpretację, mucha nie siada, temat niedysputowalny. Pan Bóg nam wybił z umysłu naszego myślenia, ja uważam. Jak wam przeczytam w orędzie albo w Guadalupe, albo w niedzielę, zobaczę, dojrzeje, Pan Bóg mówi, że Pan Józiu, nic nie wiesz, czy nie rozumiesz, to tym twoja większa zasługa. Dzieci, proste to dzieci. Skończył się czas. W tej chwili się wali cały świat nauki. Moi drodzy, Amerykanie wysłali teleskop lepszy od Hubble'a. Hubble'a był na 400 kilometrów nad ziemią, a ten jest 1,5 miliona kilometrów nad ziemią. No i dzieci powykrywali galaktyki starsze niż tak zwane ich Big Bang. Czyli była jedna masa, pierdykła i tak powstał świat. No i są dzisiaj nauki są załamani, no bo ta nauka dzieci nic nie znaczy. To, co nam truli, to się kupy nie trzyma. Ja miałem w seminarium dzieci, panie Tomusiu, rok kosmologię, a biskup Życiński nam truł i truł i truł i truł. Była masa, pierdykło, tworzy się, samo się układa, wszystko z masy, krzem zaiskrzył z wodorem, powstał tlen, dzieci, rozumiecie? Takie nam kindy opowiadali. Słuchaj to rok. Jesteś młodym chłopcem, masz 19 lat. Dzieci przez rok ci trują. Następny truci przez rok o Darwinie, o ewolucji.
Dzieci, i tu się nagle im wszystko wali. Wszyscy tak zwani naukowcy nie są naukowcami, bo to się im kupy nie trzyma. <clears throat> Pan Bóg nam dał swoją rzeczywistość funkcjonowania na świecie 10 przykazań Bożych. Masoneria, ta pantera ma na głowie 10 rogów. Szerzy wszędzie prawo pozostające w sprzeczności z prawem Bożym. Dzieci, jesteśmy po wyborach. Choć wygraliśmy, przegraliśmy. Przyszła optyka masońsko-komunistyczno, antykościelna. I dzieci co nam robią? Codziennie Sejm zatwierdza, jak ma go obrady mają, prawa sprzeczne z prawem Bożym. Na naszych oczach, w ramach tego diabelskiego systemu demokracja, okazuje się, że wyrzynane są resztki naszych swobód religijnych i myśli. Bo jak powiesz inaczej, co oni zatwierdzili w Sejmie, no macie wyroki, tak ja mam wyroki. Że wypowiadam na głos słowa mojej wiary w obronie Boga, to oni mi dają karę. A oni mnie sądzą. Że ja nie mówię językiem czarnej pantery, nie mówię językiem czerwonego smoka i nie mówię językiem baranka, czyli masonerii kościelnej. Więc ta opcja, te potwory wszędzie szerzą prawo, które jest w zupełnej sprzeczności z prawem Bożym. Bóg nas do tego przygotował. Mamy orędzia o czystości, mamy orędzia o 10 przykazaniach, mamy orędzia o in vitro, więc znamy stanowisko teologiczne mistycznego ciała Kościoła. To nie jest stanowisko naszego episkopatu czy Bergoglio. Oni są sprzeczni z tymi założeniami. Ale wiecie, co jest pocieszające? Kończą się. Bo im lat przybywa, więc zgodnie z prawem muszą opuszczać stolice biskupie lub umierać. Ale was pocieszę, przyjdą jeszcze gorsze potwory. Bo przyjdą już synowie i wierni uczniowie masonerii, czyli Czarnej Pantery, wierni synowie baranka kościelnego, masonerii kościelnej i wierni synowie komuny, Czerwonej Bestii. Komuna się, dzieci, nie skończyła. Ona dopiero teraz nabiera swój rumiany wygląd w agendzie 2030. Dzieci, totalny reset. My jeszcze cieszmy się, że mamy jeszcze miesiąc wolności religijnej, może rok.
Jedną z naszych wielkich stron internetowych, gdzie mieliśmy 50 tysięcy subskrypcji, dzieci zamknęli. Wiecie za co? Dali komunikat: nieprawdziwe wiadomości medyczne. Nieprawdziwe wiadomości medyczne. A skórniki, jak się wychodziły te małpy apokalipsy, bestie z ziemi w XVIII wieku, XIX wrzeszczały: wolność słowa, wolność prasy, tolerancja, równouprawnienie. W którą stronę, panie Ziu? Jak ja przejdę do kolejnych punktów i pokażę wam to oblicze tej bestii, bo ta bestia zaczęła w tej chwili rządzić naszym krajem z rozmachem. Nie myślcie, że jak rządził PiS, że bestia ta nie rządziła naszym krajem. Umiała setki tysięcy ustaw prawnych wprowadzić, które teraz będą wykorzystywali do swoich celów. Ja wam zawsze mówiłem, pamiętajcie, ci co mówią państwo prawa, to jest gorsze niż hitleryzm i stalinizm razem wzięte. Przeciwstawiając się przykazaniu pańskiemu, nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie, masoneria ustawiła fałszywe bożki, przed którymi wielu z was pada na twarz w adoracji. Praca, pieniądz, wykształcenie, rozum, seks, telewizja, to cała lawina, gdzie hołdujecie. Wy bez tego nie potraficie żyć. Żarcie, to jest bożek. Nie mówię jedzenie, bo współczesna cywilizacja nie je, ona żre, bo jedzenie jest wtedy, kiedy zużywamy tyle, ile nas potrzeba do utrzymania naszej wegetacji. Bo jakbyśmy jako cywilizacja jedli, to by nie było walki z czym? Z otyłością. Ale my żremy, więc musi być walka z otyłością, bo organizm tego nie przeprodukuje na energię, więc gromadzi w sadło i w inne odpady. Przeciwstawia przykazaniu. Nie będziesz wzywał imienia Pana Boga nadaremno i bluźni Bogu i Chrystusowi. Czyni to wieloma podstępnymi i diabelskimi sposobami. Perfekcyjnie to Pan Jezus pokazuje, jak omawia przykazania. W 10 przykazaniach, jak człowiek bluźni, wymieniając imię Jezus wobec Boga.
Wprowadza nawet jego imię w niestosowne nazwy produktów handlowych. Realizuje świętokradzkie filmy o jego życiu i o boskiej osobie. Przecież był taki film o śmierci Pana Jezusa, pokazali, że umiera na krzyżu, a nagle on ma wizję, jak się pieści z Magdaleną. Nieporypane. Dzieci nieporypane. Ludzie na to idą chmurami. Nigdy nie kupujcie produktów, na których są znaki katolickie. Ja wam zawsze mówię, dzieci, jakim prawem jestem na komunii, a wy wszyscy kupujecie chusteczki do nosa z monstrancją i z napisem IHS. Powiem wam słowami mojej mamy, muszę to zacytować. Jeśli to robicie, to wy macie nasrane w głowie. Mama jak nie wytrzymała, Piotruś, on ma nasrane w głowie. Mama, wiem. Jak ty na komunię kupujesz chusteczki do nosa z IHS, to masz nasrane w głowie. Moi rycerze wpadli na pomysł, że mają producenta krówek i będzie produkował cukierki krówki, na których będzie twarz Chrystusa Króla naszego obrazu. Te przywiózł mi 5 kilogramów tych cukierek. Jak myślicie, co mu powiedziałem? Ty masz nasrane w głowie. Tu już nie ma co mówić, tłumaczyć dzieci. Jest granica przyzwoitości. Musicie ten termin przyjąć, jeśli idzie o szacunek wiary katolickiej i znaków. Jeśli ty posługujesz się znakiem chrześcijańskim do wycierania nosa, do wycierania tyłka, opakowanie i do kosza wrzucasz, to ty masz nasrane w głowie. Ludzie, przestańcie mówić, że jesteście mądrzy. Wprowadza nawet imię Jezusa w niestosowne nazwy produktów. Realizuje świętokradzkie filmy o Jego życiu i o boskiej osobie. Wczoraj jadę przez jedno miasto, patrzę, studio tatuażu. Dzieci, cała witryna czarna. Trupie czaszki na reklamach. Jak ty tam wchodzisz, to ty jesteś taki sam, jak ta witryna, bo ty się z nimi identyfikujesz. Ten, kto ma to studio, jest czysty po ludzku, jest honorny, bo ja widząc te znaki mam wewnętrzne poruszenia i mówię, tam jest kuźnia demona.
Ty tam wchodzisz, oddajesz się pod jego opiekę. Przestańcie mi mówić, że jesteś wolny i możesz zrobić, co chcesz. To przyjmij też moje wypowiedzi. Ja cię nie potępiam. Ani nie mówię twoim nazwiskiem, kto nosi tatuaże. Ale mówię ogólnie o procedurze, która jest uwłaczaniem Bogu, a wy mnie atakujecie, że ja mam język nienawiści. A jak kpią z kościoła, kpią z religii, wszyscy mówią wolność słowa. Ty, a nie jest to język nienawiści względem mnie, katolika? Rządzący teraz ponoć siedzą nad wielką ustawą. Ustawa to będzie już zmiana, będzie ustawa o języku nienawiści. Czyli będą zamykać księżom wszystkie usta. Nie możesz nic powiedzieć, nie możesz nawet powiedzieć, jakie są założenia nauki katolickiej, bo to się sprzeciwia z ich koncepcją, więc twój język, panie Tomku, jest co? No językiem nienawiści. Wbrew trzeciemu przykazaniu, pamiętaj, abyś dzień święty święcił, masoneria przekształciła niedzielę w weekend, w dzień sportu, zabaw, rozrywek. My pamiętamy jeszcze komunę, był praca społeczna. Cokolwiek o tym powiesz, znowu jesteś niedobry. Wszystko w niedzielę. A nam Pan powiedział, nigdzie nie pójdziecie w niedzielę na imprezy, domów nie odwiedzicie. Niedziela jest moja. A w 6 dni się odwiedzajcie, róbcie komunie święte wesela. I co się okazuje? Ksiądz Natanek jest radykałem. Do tego dochodzą biskupie dyspensy, więc weekend mamy królewski. Rób co chce. Mówiłem na początku, kiedy się uniosłem, moja siostrzenica jest w galeriach krakowskich, tam są wszędzie restauracje, dzieci pełne, pełne żrających ludzi, wszystko je mięso. Te zaczął się w Polsce, moi drodzy, Wielki Post, że biskupi nie dali dyspensy. Przecież trzeba zapobiec, żeby ludzie nie grzeszyli, dawać dyspensy. Chłopca znalazł inną babę, trzeba mu dać dyspensę, bo on ma wigor. Niech to biskup zrozumie, on ma wigor. Upodobało się mi auto pana Gerdzia, czemu mam mu nie ukraść? Dać mi dyspensę. Jakim prawem pan Gerdziu jeździ auto, ja mogę jeździć jego? Czepujecie? Czy mnie rozumiecie w tych dyspensach? Ja muszę mieć dyspensę, po co mam iść do piekła, jak ja chcę z biskupami iść do nieba?
Więc mamy weekendy. Co zrobili biskupi? Weekendy przenieśli mszę świętą z niedzieli na sobotę, tak? To jest w ramach weekendu. W Polsce jeszcze coraz więcej ludzi was jest w weekendy, w sobotę na wieczornej mszy i mówicie, że niedzielna. Macie nasrane w głowie. To nie jest niedziela, to jest sobota. Mam kuzyna we Francji, oni już mają mszę niedzielną, wiecie kiedy? W czwartek wieczór, bo u nich weekend się wielu zaczyna się w piątek. Tej proboszcz wychodzi, jak będziesz w czwartek wieczór na mszy, to w niedzielę masz weekend, a weekend to jest bóstwo. Dzieci, wszystko poniszczono. Wiecie, dlaczego wybuchnął u nas rok powstania wiary? To już chyba 12 mamy. Bo to przypominam przy świecach. 12. No 12 lat temu nasi biskupi mówiąc, aby wyjść na wasze potrzeby, sprawy, zezwalamy, aby śluby kiedy były? W piątek. Przyczyna wiary teologiczna, ponieważ nie macie sal weselnych. No i teraz biskupy, wesel nie ma, sale puste, a wy no mieliście nasrane w głowie wtedy, kiedyście rozpuszczali ludzi. Nawalone w głowie, bo nie masz rozumu i nie masz strategii. Oni nie wiedzą, co to jest, kto to jest Kościół, co to jest prawo kościelne, jakie są zasady utrzymania ręku wiary w dyscyplinie. A wszystkie babki lecą, no bo proboszcz powiedział, że można. Aha, a proboszcz ci nie powiedział, że to Wielki Piątek krowę zabili, a nie Pana Jezusa? Jakby ci powiedział, że w piątek wielki zabito krowę, a nie Pana Jezusa, no to się żeńcie. Bo czekam, kiedy nam biskupi powiedzą, że Wielki Piątek na krzyżu wisiała krowa albo owiecka. Więc dzieci, mamy rozwalony cały kościół, cały system, a wy wszyscy mówicie, jak jest fajnie, jak nam idą na rękę. Jak tak mówi, że ci idą na rękę w kościele, to znaczy, że pani Jadziu, ty już jesteś boginią. Jeśli przyjdzie następny ksiądz i powie ci coś nie na rękę, to ty będziesz pisała pismo do kurii i księdza sądziła, bo ksiądz jest nie na rękę. Ksiądz jest dla Boga i na rękę Boga, a nie na twoją Jaćka. Amen.
Użyłem tu tylko imienia pani Jadzi, do niej nie mając nic, aby kazanie było dynamiczniejsze i bardziej zrozumiane. Rozumiecie, o co chodzi? Nie zamierzam w żadnym kazaniu nikogo urazić, ale żeby dołożyć idei, to mnie, znacie, dziś się pojawiło nowy termin teologiczny. Co ma proboszcz, kiedy ci takie rzeczy opowiada? Po prostu dzieci. To mi przyszło wczoraj, nie chcę powiedzieć kiedy, na modlitwie wieczór. Jadąc sobie, mama mi to ciągle wołała, ona, nie, bo to jest brzydkie, nie mów tego tak słowa, wiesz, Piotruś, ale posłuchaj, on ma. Mama, ja wiem, on ma. Prosta moja mama wszystko wiedziała. Piotruś, kiedy się pyta się mnie tak, ale czemu oni tak wszystko zmieniają? Ja wtedy mamie, mama, posłuchaj, oni mają wszystko nasrane w głowie, a teraz rozumiem.